Na jajka. Rozstanie, rozstanie, jeszcze raz, rozstanie. Na jajka. Na jajka się rozstała. No patrz. Zupełnie jakby było coś jeszcze, co kobieta powinna mieć do zaoferowania, niż tylko jedno. A może już tego nie ma? To, o czym tak często mówi. Kolejna kwestia jest taka, że no ciężko być z osobą, która w mediach społecznościowych robi taką siarę jak ona. Pies nie ma co robić. No zobaczmy, co tam na jajka spłodziła. Czyż nie? Oczywiście wbijajcie na streamy do mnie.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmie, który może nie do
I z tym mikrofonem. <laughs>
końca będzie jakoś bardzo optymistyczny, ale zostawimy sobie troszkę
No. Zobacz, powiem wam coś takiego. Na jajka. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł mówić o jakiejś swojej relacji w internecie. To tak dosyć głupi pomysł. Lepiej sobie zachować pewną strefę prywatną, a nie wysprzęglać się do internetu z tym. Ale to tylko moje takie zdanie.
nadziei w nim, przynajmniej taką mam nadzieję. Nie wiem nawet, jak ten film zatytułować, zobaczę później po tym wszystkim,
Zobaczę później, czyli chcę nagrać, bo to jest świeżo, to jest świeże.
co Wam tutaj opowiem. Słuchajcie, w sumie grudzień się kończy, 31 grudnia. Powinnam zrobić takie małe podsumowanie tego roku, ale w tym momencie jakoś tak nie czuję tego. Dużo w tym roku się działo, dużo
Dobra, do case Miro case. Zdradzę ci pewien sekret. Otóż ja doskonale wiem, że film mnie nie słyszy. Z tym, że mi się wydaje przynajmniej, że jeśli materiał, taki jak mój, czy też na streamie, czy cokolwiek, jest prowadzony bardziej w formie rozmowy, to to się wydaje troszkę bardziej naturalne, jeśli chodzi o ludzki umysł. Bo jeśli ja odpowiadam, komentuję i nie zwracam się tak personalnie, no to trochę to jest inaczej niż jak ja robię to w formie, jakbym dyskutował z osobą, która jest na nagraniu, bo to wtedy daje wrażenie rozmowy. I to ma specjalnie dawać wrażenie rozmowy. Ja doskonale wiem, że ona nie słucha i że raczej nie natrafi na moją wypowiedź. Tak dla jasności, więc wychilluj.
dużo wydarzeń takich związanych czy to właśnie z działalnością, czy jakimiś tam innymi sprawami sądowymi.
No. Działalnością. Sąd rejonowy w Rybniku. 23 stycznia, sala, w godzinie 9. No, to ja mam wcześniej.
W ogóle przypominam, że sprawa sądowa będzie 23 stycznia o godzinie 9 w Sądzie Rejonowym w Rybniku. Tam sprawa dotyczy tej wypowiedzi się mojej
Ja nie uważam na jajka, że to dobry pomysł, żeby tak w internecie mówić o tym.
Gdzie, co, o której godzinie.
Na temat właśnie Grzegorza Brauna, ale to już tam zostawmy. Pamiętajcie, że jak coś możecie tam wbijać jako widownia. To jest jedna rzecz. Słuchajcie,
Ja bym chciał też zauważyć, że to co Omzriki, to są hieny rasowe, organizacja faszystowska, to co Omzriki robią tu w tej sytuacji, to jest bezczelna próba cenzurowania. No faszyzm pełną gębą. Ktoś ma jakieś inne zdanie niż ja, więc musimy zniszczyć mu życie. Tu o to im chodzi i przy okazji chcą się na tym bogacić. A oni zarzucają jej pochwalanie przestępstwa. Ja chciałbym się zapytać, czy Braun został skazany za jakiekolwiek przestępstwo w sytuacji, gdzie on jako poseł z immunitetem w Sejmie, gdzie nie powinno być ognia, gasi zapruszony ogień. I w tym samym czasie on jest napadnięty, kopnięty przez jedną kobietę. A co tam w trzecim planie się dzieje, to ja nie powiem. Okej, <laughs> więc nie po to leży ten koc tam, żeby ona mi pod niego właziła. Ten kot jest tu po to, żeby ona mi na kanapę sierści nie nosiła, tylko że ta sierść była na tej kanapie. Czy mi się wydaje, czy ona próbuje ściągnąć koc, żeby się... Okej, dobra. Anyway, zgubiłem wątek, lecimy dalej. A właśnie, generalnie pochwalanie przestępstwa. To najpierw musiałby jakiś zaistnieć, żeby pochwalać. A to, że na jajka pochwala to, że Grzegorz Braun nie dopuścił do tego, żeby jakieś kulty jakieś kultystyczne święta były odprawiane w Sejmie, gdzie to jest miejsce takie, gdzie nie powinno być żadnych obrządków religijnych. Żyjemy w państwie świeckim. Chcesz jakieś swoje religijne obrządki prowadzić, no to od tego masz swoje świątynie. Tam to rób, a nie w takich miejscach.
dużo mnie to wszystko stresu kosztowało w tym roku, co się działo. Dużo takich rzeczy niemiłych się działo, dużo hejtu, dużo jakichś właśnie
Hejtu. Na jajka pierwszy raz jest w internecie. Hejt. Oh no, anyway.
niemiłych rzeczy takich w życiu moim prywatnym. Natomiast w pewnym
Najka, ja ci zdradzę pewien sekret. Wiesz, czemu możesz odstraszać mężczyzn? Ponieważ masz osobowość narcystyczną. Zdajesz sobie z tego sprawę. Ja widziałem twoje posty nie tyle na Instagramie, co na Xie. Ty non-stop srasz swoją gębą. Co chwila wrzucasz swoje zdjęcia. Jaka ty, o, tutaj zdjęcie, tam zdjęcie i wpisy. Co chwila srasz tymi wpisami ze swoją gębą. Rozumiesz?
miesiącu
Tak, żyjemy w państwie świeckim, ok?
zaczęłam tak bardziej zastanawiać się
Konkowicz, czy jak ci zwał. Doedukuj się, ok? Tylko dlatego, że jest jakaś dominująca religia, nie znaczy, że jest inaczej niż mówię, ok?
Jest to państwo prawa, państwo świeckie, ok? Twoje moralne wartości są budowane na świeckich wartościach, ok? A nie na jakichś odklejkach religijnych. Gdybyś żył według swoich ksiąg religijnych, to byś z niewolnikiem zapierdzielał do sklepu i byś sąsiada swojego wylogowywał, widząc, że on na przykład w niedzielę pracuje. Ogarnij dupę.
właśnie nad kwintesencją całej tej Najki. Ja o tym starałam się nikomu nie mówić, dopóki ja sama w sercu nie podjęłam tej decyzji. Chodzi o to, że ja już od
Kurde, serio, tyle ameb umysłowych, ponieważ mi się wydaje, że czasami gdzieś jakieś błędy są w prawie, w takim razie nie żyjemy w państwie prawa i w państwie świeckim, ponieważ jest jakaś religia. Idź, człowieku. Weź mocny rozbieg i tak przed czymś bardzo twardym się tak pomyśl, zastanów.
dłuższego czasu nie chcę tutaj być. I tu nie chodzi o to, że ja od razu zaraz przerwę całkowicie całą działalność.
Nie chcesz być?
Natomiast mówię po prostu wprost, że będzie mnie dużo, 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 dużo mniej. Uważam, że jednak od tej Najki coraz bardziej pragnę odejść. I powiem Wam, że ten rok był taki bardzo przełomowy.
Tak?
Ja już mówiłam, jeszcze pamiętam pod koniec tamtego roku, że ten 2024 rok będzie dla mnie takim momentem przełomowym, będzie pewnie się dużo działo. Po prostu jak to jakoś tak sercem czułam.
Sercem czułam.
Oczywiście wiadomo,
Czułam, kobieta, czuję. Koszuleczki w lumpeksie.
że ponad tym wszystkim ufałam Panu Bogu i wierzyłam w to, że jakby On to wszystko tak poprowadzi, tak jak On właśnie tego pragnie dla mnie.
Bóg nie istnieje.
Wiadomo, że czasami ja jako kobieta nie rozumiem tego, co Pan Bóg ode mnie oczekuje,
<laughs> Słuchaj, nie jako kobieta, tylko po prostu jak możesz rozumieć, jak nieistniejący byt coś od ciebie oczekuje. Coś, co nie istnieje, nic od ciebie nie oczekuje. Rozumiesz? Dlatego nie rozumiesz. Niektórzy naprawdę są niesamowici. Po co oglądasz, jak się nie zgadzasz? <laughs> No właśnie, to jest moje kontr odpowiedź do tego, co ona mówi. No gada farmazona o jakichś niebieskich, no, jakichś bytach w niebieskim kosmosie, rozumiesz?
ale po prostu są takie sytuacje w życiu, że mimo wszystko trzeba Panu Bogu zaufać.
No. <laughs> Najka, a Spidermanowi zaufać potrafisz? <coughs> Najka, zaufaj Spidermanowi, że cię uratuje. Że wyskocz z okna, może Spiderman akurat będzie leciał i pajęczynę gdzieś tam rozrzuci i cię uratuje. Zaufaj Spidermanowi. Czemu nie? Spiderman to spoko morda.
No od początku tego roku, tak do okolic lipca, był to bardzo trudny dla mnie czas i w ogóle.
Ojej.
Ale później w pewnym momencie pojawił się w moim życiu ktoś, dzięki komu zrozumiałam, że wreszcie czuję to,
Nie? Tak? Czyli co? Gdzieś tam rączki leciały, gdzieś tam genitalia się spotykały.
Co powinnam czuć przy kimś.
Tak?
Że znalazłam w swoim życiu kogoś, kogo tak naprawdę bardzo potrzebowałam, kogoś, o kogo się modliłam, kogoś, kto był po prostu moim tak jakby takim domem.
Księdza.
Tutaj niektórzy mogą mnie zrozumieć i się tak dokładniej skupią się na tych moich słowach, co ja zawsze wypowiadałam, kogo ja tak naprawdę szukam.
A ty z bóstwem w chmurach się nie przypadkiem nie wiążesz. Ty weź poślub Jezusa.
Wreszcie poczułam się zrozumiana, wreszcie poczułam się doceniona,
Zrozumiana? Zrozumiana, a potrafisz zrozumieć i docenić tego, że kontakt fizyczny, że jesteśmy zwierzętami i że kontakt fizyczny jest ważny i że mężczyzna to mężczyzna?
wreszcie poczułam się po prostu kochana.
Zdominowana.
I to miało miejsce w drugiej połowie tego roku i uważam, że to był ktoś, na kogo bardzo długo w swoim życiu czekałam i ogromnie doceniałam tą osobę, że ona jest po prostu
Tak? To teraz mi powiedz, to gdzie jest ta osoba? I czemu mówisz w czasie przeszłym? <laughs> Najwyraźniej, słuchaj, na jajka. Na jajka. Najwyraźniej to nie była ta osoba. Przecież bóstwo w chmurach na pewno ma kogoś lepszego. Czyż nie? W czym problem? Bóstwo cię testuje.
każdego dnia Panu Bogu za tę osobę dziękowałam.
No. <laughs>
Ale głos mi się łamie dlatego, że ta osoba odeszła. Ja Wam tutaj oczywiście za dużo na temat tej relacji nie będę opowiadać, bo pragnę to zostawić między tą osobą a mną, ale mimo wszystko pragnę się po prostu z Wami podzielić tym szczęściem, które przy sobie miałam. Wreszcie spotkałam kogoś, kto naprawdę traktował mnie z taką ogromną delikatnością i czułością. Mimo że nasze drogi obecnie się rozeszły, to wiem, jak bardzo byłam szczęśliwa i wiem też, że
Pies prezent dostał. No paczkę odebrałem. Co tak stoisz? <laughs> Kolejny kagajec. Tak, piesku? <laughs> No. Jak, oczywiście. <laughs>
pragnęłam dać szczęście tej drugiej osobie. I to jest tutaj
Tak? Jeśli tak jeśli mówisz, że chciałaś dać szczęście tej drugiej osobie, to rozumiem, że już nie jesteś dziewicą.
najważniejsze, że mimo wszystko po prostu jestem wdzięczna. No. To jest urocze takie mimo
Jestem wdzięczna, bo mnie odplombował.
wszystko, jak bardzo boli. I to jest coś takiego, że wiecie, człowiek by czasami chciał coś ratować, tylko że nie ma pojęcia jak. Człowiek chciałby
Nie masz pojęcia jak? To trzeba było się zgłosić do eksperta, to by ci pomógł. Nie będę pokazywać palcami. Ja chciałem z nią podyskutować, rozumiesz? Proponowałem rozmowę na temat dynamiki relacji, mogłoby się czegoś dowiedzieć.
nad sobą pracować, tylko czasami na przykład nie dostaję tej szansy i
A, no właśnie.
taki troszkę mam taki w sercu żal, że ja mam zawsze tak w sobie dużo miłości, pragnę o kogoś dbać, pragnę go kochać na swój własny taki sposób.
Na swój własny sposób, no właśnie. Czyli co? Czyli nie dałaś? Nie było zabawy w sypialni. No cóż.
Pragnę dać drugiej osobie szczęście. Ja po prostu
Dałaś żopy?
wreszcie poczułam, że ktoś jest moim domem. Chciałam tej osobie dać wszystko, co najlepsze,
<laughs> Oprócz dziewictwa? Czy dałaś?
ale no jak widać, nie jest mi to obecnie dane i bardzo z tego powodu cierpię. Natomiast ta osoba właśnie tak jakby pokazała mi troszkę życie, przynajmniej na ten moment, z innej perspektywy.
Tak, z jakiej?
Troszkę pomogła mi popatrzeć na to wszystko z innej strony i jestem za to ogromnie wdzięczna, mimo że uważam, że mi tej osoby brakuje i w ogóle to może będzie to dla was żałosne, ale ja tak troszkę wierzę w to wszystko, że potoczy się to dobrze, że kiedyś się tam jeszcze w życiu spotkamy, tylko pewne inne rzeczy musimy sobie w sercu przemyśleć.
Tak, z jakiej strony? Bez internetu? Oj. Tak, w sercu przemyślę, czyli co? Chcesz mi powiedzieć, że kto inny ci odplombuje i dopiero wtedy wrócisz? Ciekawostka jest taka, że pies znowu kombinuje, a inna ciekawostka jest taka, że zwykle to jak facet zrywa, to jest większa szansa na to, że się osoby ze sobą jeszcze zejdą, ale jeśli laska zrywa, no to to już, no cóż, nie licz na cokolwiek. Statystycznie tak to właśnie się prezentuje. Skoro on ją zostawił, jak myślicie czemu? Po pierwsze, jesteś, Najka, jesteś narcystyczną jednostką, okej? W psychopatyczny sposób narcystyczną nawet bym powiedział. Zacietrzewiasz się na jakichś magicznych bóstwach, epatujesz swoją facjatą w mediach społecznościowych, ty żyć nie możesz, jak swojej facjaty nie wrzucisz na Instagrama, czy na TikToka, czy na Xa. I wszędzie tylko ja, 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 ja. Ty chciałaś szczęście komuś dać? A pies się tam zakręcił, mistrz trzeciego planu. A ja jej proponowałem rozmowę. Zapomniałaś o pewnej ważnej kwestii. Jesteśmy ludźmi i jest coś takiego jak ewolucja. Ewoluowaliśmy. Nie ma żadnych magicznych bytów w kosmosie, które gdzieś tam ci jakąś drogę wyznaczyły, i gdzieś tam twój jeden. Nie ma czegoś takiego. Byś może wiedziała, jak postępować w relacji, gdybyś na przykład, no nie wiem, przeprowadziła ze mną rozmowę, kiedy ja to proponowałem. To może byś wiedziała, czego facet oczekuje. A jeśli facet, mimo to, żebyś pokazywała i dawała mu pewne rzeczy, by się odbił, no cóż, nie był ci pisany przez twoje bóstwo magiczne.
Wierzę, że tak będzie. Przy tej okazji proszę Was bardzo o modlitwę za mnie i za tą drugą osobę.
<laughs> Modlitwę.
Będę Wam z całego serca wdzięczna. I moi drodzy, no tutaj tak właśnie pragnę Wam powiedzieć, że te filmy na tym moim kanale będą dużo, dużo mniej. Dużo jednak się działo i uważam, że pewne rzeczy były w ogóle niepotrzebne w tych mediach. Z perspektywy czasu mam wrażenie, że w tym momencie, w tym tutaj grudniu troszkę ich żałuję i troszkę bym chciała czasami niektóre rzeczy powiedzieć, pokazać Wam inaczej. Nie udało mi się to, bo na początku tego roku byłam bardzo taka chaotyczna. Dopiero później się uspokoiłam i to i właśnie znajomi pokazali, że zaczęłam jakoś tak błyszczeć, że wreszcie chyba odnalazłam tą taką osobę, przy której wreszcie poczułam się w pełni taką osobą. Tego całe życie szukałam. No. W każdym razie, moi drodzy, ja będę o Was pamiętać i w ogóle cały czas jak coś przy okazji dziękuję Wam serdecznie za wsparcie mojej działalności, bo dzięki Wam to właśnie tutaj wszystko działa, czy działało, bo już nawet nie wiem jak powiedzieć.
Ta, wsparcie działalności. Tia.
Dziękuję Wam też za modlitwę, która niejednokrotnie mi pomagała. Dziękuję po prostu za to, że jesteście tutaj ze mną i że mnie wspieracie w taki sposób, jaki potraficie, czyli czasami nawet zwykłym komentarzem potrafiliście mi poprawić dzień. Ja chcę teraz bardziej zająć się tym swoim własnym życiem. Zaczyna się nowy rok, więc to jest 365 nowych szans od Pana Boga nam podarowanych.
365, tak.
Natomiast uważam, że mimo wszystko ja pragnę skupić się na swoim bardziej życiu prywatnym, pragnę bardziej takiego spokoju w życiu, pragnę takiego dążenia do
<laughs> No. Pragnie się na życiu prywatnym skupić, dlatego mówi o tak prywatnej sprawie w internecie. No logiczne.
tego, żeby być jak najwspanialszą żoną. Mimo że teraz obecnie jest mi ciężko, to wiem, że z czasem się to wszystko zmieni i pewnie będzie dobrze, bo Pan Bóg pewnie wie, dokąd mnie prowadzi i ja Jemu po prostu mimo wszystko ufam. Mimo że nie jest mi łatwo, naprawdę ciężko, to wszystko znoszę i mam takie, wiecie, wybuchy takiego płaczu, no bo jest mi po prostu przykro, że odszedł ktoś, z kim chciałam spędzić przyszłość. To mnie boli. Ja mam nadzieję, że kiedyś się to wszystko tak zmieni na dobre i w ogóle, że uda się to wszystko jakoś tak ogarnąć. Może ta osoba też to ogląda. Niech wie, że wiele jej zawdzięczam i w pewien sposób
O, patrz. Może ta osoba też to ogląda. <laughs> Tutaj, wiesz po co, to jest taka laurka. O, to jest taka laurka do tej osoby, że ej, słuchaj, ja ci love chciałem, wróć. <laughs> Please come back. Wiesz, bo moje bóstwo, jak ja mogę z bóstwem żyć, będąc tęskniąc za osobą, która no nie chce z bóstwem żyć.
na tę osobę też czekam.
Mam nadzieję, że święta Bożego Narodzenia Wam dobrze minęły i że macie taką fajną nadzieję na nowy rok, taką pozytywną energię na nowy rok, na te wszystkie nowe szanse. I mam nadzieję, że spotkacie kogoś, kto Was pokocha szczerze i kogo Wy pokochacie. Jak i również mam nadzieję, że sami siebie kochacie taką zdrową miłością i że ufacie ponad wszystko, pomimo wszystkich trudności Panu Bogu.
Bóstwo w chmurach nie istnieje. To jest właśnie twój problem. To jest twój problem, że nie rozumiesz, żeby relacja chociażby działała, to facet musi się skupiać na sobie, na swojej pracy, na swoich biznesach, bo to jest jego takie dziecko. Tak jak dla ciebie dziecko jest dzieckiem twoim, tak dla niego jest firma. On właśnie to musi na pierwszym miejscu stać, nie jakieś bóstwa. Ty jesteś dopiero gdzieś tam niżej. Bóstwa w chmurach nie ma żadnych bóstw w chmurach. To jest twoje urojenie, ponieważ ludzie mają irracjonalny umysł i na tym irracjonalnym umyśle żeruje wirus wiary, który masz, a to ciebie łatwiej jest zmanipulować i skazić twój umysł tym wirusem. Jest łatwiej. Jesteś istotą emocjonalną a ten wirus przez te emocje jest rozprzestrzeniany. Bo ludzie mają wewnętrzną potrzebę czucia się lowcianym. A niewidzialny byt daje ci taką możliwość, zwłaszcza jeśli go postawisz gdzieś na jakimś piedestale.
Przy tej okazji tylko Wam pragnę powiedzieć, że spokojnie będę tutaj raz za kiedy wracać do Was z jakimiś małymi filmami i tak dalej, bo to nie jest, mówię wam, takie pożegnanie, tylko bardziej tutaj właśnie powiedzenie, że chyba to już nie jest dla mnie i dlatego będzie tego mniej. Natomiast jak mówię, spokojnie będą takie filmy raz za kiedy, ale na pewno nie z taką częstotliwością, jak na przykład w grudniu one były czy coś. Będzie ich dużo, dużo mniej, po prostu w mediach będzie mnie mniej.
To zobaczymy.
Mam nadzieję, że jesteście w stanie to teraz zrozumieć.
To jest tymczasowe.
Mam nadzieję też, że
Pamiętajcie, kobieta jest istotą emocjonalną. Emocje są zmienne. Ona teraz mówi tak, ale jutro będzie mówić zupełnie inaczej. Kobiety same nie wiedzą, co chcą. Mają długie włosy, chcą mieć krótkie. Mają proste, chcą mieć kręcone. Mają duże babsy, chcą mieć małe. Mają małe babsy, chcą mieć duże. Mają blond włosy, chcą mieć ciemne. I tak w kółko. Same nie wiedzą, co chcą.
jak troszkę poczuję się lepiej, to że tutaj Wam
Tutaj próbuję wzbudzić współczucie wśród ludzi, plus w tym kolesiu, który kopnął 4 litery. Bo z tego, co ona tu mówi, to wychodzi na to, że to on ją kopnął 4 litery. A teraz zgadnijcie czemu. Może dlatego, że faceci mają pewne swoje potrzeby, a ona nie chciała tych potrzeb realizować. A jeśli jest kobiecie szczere pożądanie, no cóż, No to wręcz będzie chciała mu dzieciaka urodzić.
Coś bardziej sensownego nagram i w ogóle, ale teraz nie chcę. Teraz zrozumiałam, że potrzebuję po prostu w życiu spokoju i poukładania pewnych spraw w swoim życiu i zajęcia się po prostu swoim życiem prywatnym i tego, żeby stać się jak najlepszą kobietą, tak właśnie dla samej siebie też. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko. Trzymajcie się cieplutko. No i do zobaczenia. Może niebawem, nie wiem. I jeszcze raz proszę Was o modlitwę. I to w sumie tyle. Dzięki, że jesteście i buziaki dla Was.
Tia, buziaki. <laughs> Komedia.